W części drugiej tworzenia mojego supermarketu. Ogólnie ja zaraz kupię nowy sobie sklep w sumie, więc kupię sklep z okularnym, sklep ze smoothie to. O, dobra. Dobrze idzie. Dobra, to było dobry wybór. O, mnie sobie nie na zamówienie, ale zaraz będzie. Więc myślę, mi się spodoba mój market, a na razie no, będzie dobrze jakby. Nadal nie mam uśmiechniętego. Sklep menu i kup ławki i kup maszynę smoothie. I dobra. Smoothie, smoothie, chodźcie wypić sobie smoothie. O, zaraz noc. Dobra, idziemy w ogóle. Ja jestem ciekawa, czy y, idziemy do czegoś innego marketu. Będziemy dawać klienta. A to ja idę do kogoś i idziemy zobaczyć, jak tej osobie idzie. No nie chcę do góry, ja chcę na dół. O, tu jest na dół. To na dół. Uuu, hejo Polix! Polix, Polix, Polix. Hejo, Pola. Polix, hejo, hejo. Nie przywitaj się, w ogóle mam kość. Przywitaj się, no chodź tu. No, czemu ty tak dziwnie idziesz? Polix. A, ty idziesz do restauracji, to okej, to okej. Nie, ty jednak idziesz do ice cream party. Hejo, Ginger! Hejo, to jest Super Ginger Cat. Ty też odwiedzasz mój sklep dzisiaj? O, ej, tutaj Polix też usiadła. O, Polix idzie. To Super Ginger Cat też idzie. Teraz tutaj sobie siadacie. A, a ty idziesz na ice cream party? A, stoisz sobie przed sklepem i wracasz, okej. Dziwne, ale okej.
A co ci nie smakują lody? To ta sala zabaw. Co? Czemu są dwie star? Są dwie star normalnie. Zobaczcie, tu jedna star i tu druga star. Star, ty się skopiowałaś. Ty się skopiowałaś, że tutaj jesteś? A w ogóle hejo. Jest ciężko zrobić sklep, no bo... No zobaczcie sami. Przyznaję, że ten sklep nie ma tutaj pieniędzy, więc ciężko to zrobić, bo to za wszystko jest około płacę pół miliona w tej grze. Witam klientów, tu jakaś klientka, dwa. Tu te klientka i klientka są na sobie X D. Tam się właśnie stało. Ja obsady dzisiaj nie kupuję, przepraszam. Ale dzisiaj nie, dzisiaj nie, dzisiaj nie. Jakby nie teraz, okej? Okay? Kup menu. Każdy musi wiedzieć, jakie są menu. O, będę a, jeszcze lodówka. O, star tutaj jest w ogóle. No to hejo. A nie pytam, czemu wcześniej się duplikowałaś i byłaś Twitter, okej. Dobra, gotowe. No jest tu. Truskawkowe. Ten miała pora. Co? Przecież tu jest ta osoba. Tu jest, no. To. Hej, star. Ona jest tutaj, tak. W ogóle co tutaj się dzieje? Tutaj mam jakieś pracowników, ale tak, tak dalej. O hej, Kapulix. Star tutaj jest. Ej, czekaj, no, co? Znowu star się? Czemu star znowu jest w dwóch miejscach naraz, co? Dobra, mamy już dużo. Więc idziemy odebrać to. Idziemy coś kupić. Tylko to jest droższe, więc trzeba iść poczekać. W ogóle pieniądze miałam idealnie na to. Teraz jest na jeden tysiąc dodatkowy. Tylko teraz... Hmm, już nie mam pieniędzy na to. No, mogłam kupić sklep i bym wtedy zrobiła, ale okej. Hmm, pieniądze. Odbieram. A, o hejo. W ogóle też sobie i wejdziemy. Wejdziemy po to jeszcze, o. Czemu nie że kupiłam kolejny sklep? To miałam wybrać jakiś inny sklep? Nie widziałam jaki wybrać sklep, to więc wybieram byle jaki. Więc mam kanał komputerowego, bo mam już dużo komputerowych. No więc nie wiem.
Dobra, to zaplanowałam jakiś dziwny inny sklep, którego nawet nie wiem, jaki to sklep, to, to z tego. Tu macie mega dużo szamponów i tak dalej. Jakby to jest, jeżeli że będziecie mieli mydło, sklep z mydłami, w spożywczym nie ma mydeł. Mam takie spożywcze, że tam jest całe jedzenie, więc no jakby, no nazywam to spożywcze, więc no. To mydło jest dobre. Bo wiecie, jak się pienia teraz. Dobrze działa to mydło, więc no jakby. Nie powinniście być dla mnie za to źli, że ja zrobiłam sklep z mydłem. No widzicie? Nawet niektórzy chyba tu idą z sklepu teraz. Da się mnie drzwi? Dobra, myślę, że w sumie ja już będę kończyła z tym odcinkiem. Jeśli chcecie, yy, chcecie kolejną część z tego, z tej gry, czyli część trzecią, to zostawcie yy, trzy łapki w górę i napiszcie w komentarzu, czy chcecie kolejną część z tej gry. Tyle, pa, pa!